Strażnika. Ja zajmę się resztą.
No chyba usłyszeliście, usłyszeliście tylko drugą połowę tego, tej wypowiedzi, więc w ten sposób was witam. Drugi odcinek nagrywam to zaraz po tym pierwszym. Pokonaliśmy Zinara, teraz słoneczny grabieżca Ferix. Ferix ma pierwszą część kostura, zdobądź ją. Zróbmy tak. Błogosławieństwo słońca, pasywna moc specjalna. Ktokolwiek kontroluje różdżkę słońca, ten posiada niewrażliwość. To będzie ciekawe, tak myślę. Ale zobaczmy, na co stać tego grabieżcę. Naprawianie wózka i już jesteśmy.
Walera kontra Słoneczny Grabieżca Fery!
Ferix.
Różdżka słońca jest moja!
Zachowaj czujność.
Dobra, wywalmy to wszystko i sprawdźmy, co to jest za zero pięć. O, nawet fajne karty, dobra, nawet jest ok. Co to jest? Daj mi to przeczytać. Różdżka słońca. Przekazujesz różdżkę swoim...
Jestem niezwyciężony!
No.
Bierz różdżkę.
Już.
Dobre zagranie.
Drżyj przed gniewem słońca.
Bójcie się! Kurde. I co on tam? O nie, on będzie teraz to tak pakował. O nie, dobra. Co teraz możemy... Weźmiemy jego.
Chcesz kupić faworka?
Dobra, niech on na razie postoi.
Tarcze w górę!
Czemu on daje mu tam? Bez sensu. What? Dlaczego? Eee, w sumie to możemy go już wziąć. Jeps. I jeps. Zabieramy tą różdżkę i koniec.
Jest moja!
A, dobrze, mamy ją. Spłoniesz! Teraz możemy fajnie używać tej pasyki w sumie. Bo i tak nam nic się nie powinno stać, nie?
Moja tarcza za Argus!
O nie, on ma samych takich pojebów. A, różdżka cały czas jest moja, gnoi. Dobra. Posiada niewrażliwość, więc tak. Moneta zawsze, zawsze na propsie. To jeps.
No to do roboty.
Dobra, mamy to. Nie potrzebujemy nic więcej.
Tak, władco.
O kurde, to, to już nie jest, niekoniecznie jest tak dobre. Hmm. Teraz możemy zrobić w ten sposób. I chyba tak zrobimy.
No to do roboty.
Dobra. Bierzemy tak. On chyba broń nie będzie miał, więc możemy sobie pozwolić na użycie tego gościa.
Bronię tej świątyni.
Co jest? Aha, taka śmieszna agonia. Hmm. W sumie to mógłbym uzbroić tą różdżkę, żeby coś robiła, ale... Czy ja tego potrzebuję? Nie wiem, na razie zróbmy tak. Nic mi się nie stanie, co nie? Co nie?
No to do roboty.
Jeps. Jedziemy dalej i kontynuujemy nasze oblężenie twarzy te, te, tego grabieżcy Ferixa.
Prawda.
Jest moją tarczą.
No to już niekoniecznie jest dobre, ale wszystko jest możliwe. No cztery to brakuje. Um. Dobra, zwijmy ci tą tarczę serdeczną.
No to do roboty.
Czy mamy jakąś opcję, żeby go zabić? No nie, nie wydaje mi się. Tu jest o cztery, to będzie za mało. Ale on go... O nie, on zabije tą różdżkę. Hmm. Dajmy jej ukrycie. A bądźmy tacy. Dobra. I teraz mi nic nie zrobisz, póki jest ukryta. Yeah! No i co ty chcesz tym zrobić? A nie! Kurde! Mogłem zostawić tego gościa. Niedobrze. Dobra, wymyśl coś. Eee, tak? Eee, tak? Jeps?
No to do roboty.
Tak? Żeby się zabił. I na razie na tym chyba poprzestaniemy. Dobra. To jeszcze jakoś wygląda, chociaż się boję o tą rękę. Bo nie jest do końca takie...
Robi się tu gorąco!
O nie. Robi się tu gorąco, jeb. Ojejku. Jego różdżka.
Nikt nie pojmie potęgi różdżki.
Dobra, muszę coś wymyślić szybko. Daj mi coś dobrego. No, niekoniecznie to. Jeps, zabieramy jego ze sobą.
No to do roboty.
I tyle. No to, to coś czuję, że to może nie być deck na tego gościa, bo to jest... Wydaje mi się, że tamten Hunter byłby dużo, dużo lepszy. Zaraz mm, chyba to zmienię. Bo to słabo widzę. Bardzo słabo. Bardzo słabo. Dobra, szybko coś wymyśl. To...
Klasa, proszę o uwagę!
Nie wiem, na razie ich ukryjmy.
Gotowy do nauki.
No to do roboty.
Dobra. Nie wiem, nie, naprawdę nie wiem co zrobić. To jest słabo. Nie, przegrałem. Poddaję się. Siedem ma.
Poddaję się.
Dobra. No, nie powiem, żeby to była najlepsza rozgrywka w moim wydaniu. Aczkolwiek da się to zrobić. Tylko nie tym deckiem chyba. Znaczy, jakbym się postarał, to pewnie i tym, ale... Ale zróbmy to szybko, bo odcinki nie chcę, żeby były pięćdziesięciominutowe. Tylko żeby były szybkie, dynamiczne. A i też nie wiem do końca co mówić, kiedy ja nie, ja nie wiem co zrobić. Dobra, grabieżca, dawaj.
Grabieżca Fery!
Uważam, że to będzie lepsza, lepszy deck ten.
Różdżka słońca jest...
No może niekoniecznie te dwie karty, ale, ale zawsze, zawsze tą jedną.
Niech rozpoczną się łowy.
Dobra, zostawiamy tą i teraz nam przychodzi na pomoc nawet, nawet dobrze na start. Dobra, wymyśl coś. No na start.
Jestem niezwyciężony!
A! No to.
Bierz różdżkę.
Już zaraz, zaraz wezmę różdżkę. To. Dobra. Moneta. Albo mineta.
Bronię tej świątyni.
Hmm.
Tak. Tak. Zabieramy różdżkę.
Gotowe.
Dobra, różdżka jest nasza. Znaczy do czasu.
Bronię tej świątyni.
Niedobrze, źle zrobiłem. Bardzo źle. Mój błąd. Mogłem pomyśleć nad czymś innym. Dobra. Ciebie.
Do mnie!
Ach, dobra, zabieraj to. Bo nie chcę ich tłuc, bo dostanę... Mmm, to boli. To boli. Au. Dobra, wymyśl coś szybciutko. Zabieramy to. No i teraz...
Lepiej pilnuj tej różdżki. Jest cenna.
Dzięki. Weźmiemy to. O, i chyba to. Tylko którego trafi? To jest pytanie. O! A to jest ciekawa opcja, żeby nam dobrało. sześć sześć? Please?
Gotowe.
No dobra, może niekoniecznie, ale zawsze on dostaje pięć damage'a na głupi ryj. Dobra. To wygląda ciekawie.
Z ogniem?
Uwielbiam. Yy, to ciebie i ciebie. Tak, dobra. To wygląda już w miarę stabilnie.
Gotowe.
Bo mógłbym, mogę sobie wywa... Kogo ty walniesz? Wało cię? Jesteś. Dobra. Teraz to. Może jakaś karta serdeczna? No niekoniecznie. Mm, tego czy to? Weźmy tego na razie.
To ja spuściłem.
Dobra. Będzie chronił tej naszej różdżki serde... No. Ten, tego. No, o, dwaj strażnicy. Dwa strażnicy krokodyle serdeczne. No co jest do cholery? Ile ty tego masz? Pojebało cię. Dobra, dodajesz mu życie, a ja mam akurat coś na to życie. Eee. Dobra. To... Jeps, jeps. I nadchodzi kruszor. Boom! Jest nasza różdżka. No nie powiem, żeby to była już nasza. Świetlista istota. W co walniesz? W różdżkę. Tego się bym akurat spodziewał. Świetlista istota won. My zabieramy to i strzał. Dobra, zmarnuj sobie tą broń, bo, bo ona nam nie jest potrzebna w żadnym wypadku. Pazur. A to nie wiem do końca po co. Święty ogień, teraz już chyba wiem. A teraz jednak nie. Co się stanie? Ale dostał w pysk. Ale różdżka jest nasza.
W sumie ta różdżka chyba będzie się zaraz tłukła. Ciach. Tak, będzie się tłukła. Dobra, Misza stoi, więc możemy go naparzać po głupim ryju. Tak szybko, szybko, szybko.
Tarcze w górę!
No już nie stoi, ale mamy jeszcze to przecież. To już nie jest tak bezpieczne, jakbym chciał. Ale musi jemu. Dobra. Chyba pograne.
Pożoga!
Ta, pograne. Ja już widzę to. Jest, mamy. Właściwie co byśmy dostali za to? Nie wiem, ciebie. No, takie sobie. Nie, różdżki nie użyjemy na to. Tak. Niech różdżka zabije swojego właściciela. Ha! I co teraz zrobisz? BUM! Da! Jest, dobrze! I mamy kolejny świetny odcinek i wygraliśmy kamień.
Mam różdżkę! Gdyby tylko Harrison mnie teraz widział. E, czy to normalne, że ziemia tak drży?
Co? Dobra, wygraliśmy kamień. I Anubisata. Dobra, fajnie. Dobrze, i to był drugi szybki znowu odcinek, tak mi się wydaje, dość szybki. Yy, I czeka nas kolejna.
Mamy pierwszą część! E, teraz wynośmy się stąd, zanim zostanie z nas mokra plama.
Teraz zostaje nam ucieczka ze świątyni, ale to już w następnym odcinku, więc póki co ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym, chyba ostatnim już, póki co w tej miniserii odcinku. Na razie, cześć i pa pa.